Dzisiaj Wam pokażę moją rutynę, co robię zawsze. Więc teraz muszę pościelić łóżko. Okej, łóżko pościelone. Teraz muszę się tylko ubrać. Dziś jestem ubrana. Taki mam outfitik. I teraz idę umyć zęby. Okej, teraz myjemy ząbki. Mam elektryczną szczotkę, ale wolę tak, bo będzie cicho teraz. Zaraz. Widzimy się, jak umyję zęby. Okej, teraz jadłam już śniadanie. I teraz pora na owocki. Poczekajcie, obiorę tego, co jak kiwi. Kiwi. Zaraz zjem i się zaraz zobaczymy. Okej, owocki teraz już zjedzone, więc teraz odpalam komputer. No i będę grała w Robloxa. Pa!